Cześć! Witajcie! W tym odcinku otworzymy sobie moje ostatnie skrzynki, które mi zostały. To już ostatni opening tych skrzynek. Inne będą w karnecie. O, oczywiście opening będę robił też, ale to jest karnetów skrzynki. Dobra, muszę szybko otworzyć, bo chcę gemy. A tak normalnie bym zostawił, jakby gemy dalej wypadały ze skrzynek. Lecz gemy już nie będą wypadać ze skrzynek, więc muszę otworzyć, bo chcę sobie kupić karnet. Dobra, no i są pierwsze trzy gemiki. Dobra, dalej otwieram. No nie, to tak serio tak długo. Nie, to się jeszcze będzie ładować, no naprawdę. Nie, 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 dobra. Bo to już szybciej się już... Nie, no naprawdę, serio. Będzie tak się długo ładować. Wy w międzyczasie możecie sobie wpadnąć do mojego klubu Matti Team. Obecnie jest 100 członków, ale może będzie miejsce wolne, jak po prostu będziecie dołączać. Dobra. Otwieram dalej. Nic, nic, nic. Nawet gadżetu? Dobra, gemy. Gemy mogę przygarnąć chętnie. Lecz wolałbym postać. Uuu, ile tam było gemów? 12? No i tyle to ja... Nie, to jest... Po 20 żetonów to mi są bardzo niepotrzebne, bo... No, bo nieprzydatne po prostu. Na razie. No, albo w sumie, nie wiem sam. Wyłączyłem na... Dobra, na postacie. Nieważne. Ale gemy mi się cały czas dodają, to dobrze. Fajnie by było, jakby mi się w każdej skrzynce udawały gemy. No, o, już mam 50. Kupić? Nie, no żartuję. Nie, nie kupuję go, wolę karnet. Bo tam będzie... No tak, i to ja rozumiem. Gemy same w skrzynkach. Jeszcze jakby postać była jakby kiełek, bo legendę to już wiem, że nie dropnę. No tyle mi brakuje postaci. Kiełek i legendy. Legend. No, więc nie wiem, że legendy nie będzie, więc przynajmniej kiełek jakby był. Nie, klikam znowu. Czekajcie, to już takie, coś takiego robić. Dobra, coś takiego. Dobra, to szybko teraz otwieram. Takim też sprintem. Dobra, są gemy. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. To mi się właśnie podoba. Tak. No nie, serio. Właśnie to jest... Uj, gadżet do bóla, no pięknie. Ładnie, ładnie, ładnie. Tylko, no. Wolałbym Star Power bardziej do Broka. I gemy, no gemy albo postać. Gadżetów mam jeszcze gadżet bym chciał do Bo i do El Primo. Do El Primo nie wiem dlaczego, ale no bo tak, po prostu fajny jest gadżet dropnąć. Oczywiście. Jest dobrze. I mam na razie 66 gemów. No dobrze, dobrze. Dobrze idzie na razie. Ale nie ma tutaj postaci. Szkoda.
Ładuje się, dobra, nic nie było, nie ma. Sprawdzę jeszcze, ile mam szans na trafienie postaci jakiejkolwiek. Legenda i mityczny. Dobra, no na legendy to nawet mam dużo. 600 szans. 8 gemów, no, ale i tak gemy mi się udają. Fajnie, bardzo mi się to podoba, bo gemy będą mi się przydadzą na karnet, ale podwajacze żetonów też mi się udawają. W ogóle bilety. To w ogóle się da dropnąć bilety ze skrzynki, czy już się nie da, bo no nie wiem, dawno nie dropnąłem. Co jest z tymi podwajaczami? Ile ja mam tych podwajaczy? Koniec odcinka sobie zobaczymy, ile mam podwajaczy. Może i w końcu mi się może uda postać z dużej skrzynki na tym koncie, bo nigdy mi się nie udała. Jedyne co to na moim drugim koncie mi się udała postać z dużej skrzynki, to było El Primo. I to pierwszy raz w życiu. Nigdy mi się nie udała. Dobra, już kończymy opening małych skrzyneczek i... No i Star Power do Brocka. Czwarta rakieta. Fajny Star Power, ale i tak wolę ten drugi. Ten pierwszy znaczy. Nie ten drugi. Dobra, 4 skrzynki, ale kiełka bym chciał. No nie, nie będzie chyba kiełka. Jeszcze jest szansa w dużych skrzynkach, ale tam nic nie będzie pewnie. Dobra, mam 12. Nie świeci się. Nie świeci się. Co jest z tymi podwajaczami, serio? Co jest z tymi podwajaczami? Nie świeci się. Na gemy chcę gemów. Dobra, jest dużo gemów. No ładnie, ładnie. No, gemy ciągle przybywają. Ale się nie świeci cały czas. Świeci się. Nie świeci się. Nie, nie będzie się świecić. Na pewno. Nie, to nie ma szans nawet. Nie, nie świeci się. I gemy, no. I to chcę. Już nie, dobra. Nie świeci się, no nie. Dwie skrzynki zostały. 3, dobra, 3. Serio. Świeć się, świeć się, świeć się, świeć się. Proszę, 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 proszę. I pewnie jak będzie świecić, to i tak będzie to gadżet. Nie. Nie. Ostatnia skrzynka. I jak tu nic nie będzie, to będę zły i smutny. No, nie, no pięknie. Udało mi się jedynie co gadżet do Bulla i gemy. Ten gadżet do Bulla mi się udał. Nieco. I gemy. No. No ale... I teraz sprawdzę, ile mam w ogóle. 1400 dwojaczy żetonów. Dużo. Nawet dużo. Jakbym miał bilety. Czemu ja wykorzystałem te bilety? Mogłem pomyśleć. Dobra, nieważne. Więc to na tyle w tym odcinku. Otworzyłem wszystkie moje skrzynki i się już z wami żegnam. Wpadajcie do klubu i pa.